Dobra, cześć, siemanko widzowie. Dzisiaj gramy na Box Hunt, tak jak wczoraj pokazywałem wam. No i już dostał mini media, mamy tą mini medię, tak się cieszę, widzowie. Zakładamy seta i lecimy z tym kolegą, który też ma mini medię. Przywitaj się.
Siemanko <laughs> widzowie. Cześć.
No i dobra widzowie, możemy iść się klepać, nie? Tylko sobie jeszcze EQ ustawimy. Błagam widzowie, wołajcie, żeby ten filmik miał 100 wyświetleń.
Ej, patrz. Patrz.
Będę miał
Ej, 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 tu jest quit, tu jest quit.
No!
Ja go wyrzucam z klanu. Leci, poszedł na banicę.
O, już, już.
Dobra. No co, idziemy?
No, możemy iść. Pisze mi na SG 1v1, ty się wkleisz od pleców, ok?
A napisz mu w trapie. Ja się wkleję.
Nie, tam gdzie nasze 1v1.
No dobra. A gdzie ja się mam schować? Dobra, się chowam się, mam pomysł, gdzie?
A nie, on idzie na labirynt.
Chodź, to czekaj. To idź labirynt i powiedz gdzie labirynt.
Czekaj. Nad. Nad, stary. Aha. Stary, tam jak wyleciałeś z tego, z labiryntu, to tam masz, tak jak, to jest to miejsce, gdzie na naszym, no.
Widzę, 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 widzę.
O kurde.
Wklejam.
Idę. Kurde.
Ja proszę. A to dlatego, żeby mi ten gorszy.
Jeszcze piszę S.
A ty nagrywasz tego?
Tak, nagrywam. Pół serca. No, ale piesek, ale piesek.
A taki, co robi hał hał, czy co?
Nie, taki, który goni w locie.
A idziemy do trapa, bo tu nikogo. Bo trap jest czysty, trap jest czysty. Ja jestem w trapie.
Dobra, ale jak ziomek się wkleja, to mi się nie chce.
Ja już jestem w trapie.
Nikt nie wygrał. I jeszcze mi pisze L na MSG XD. No dobra, może jest niehonorowe, ale żeby jeszcze pisać L, jak nawet mnie nie zabił.
Zabiję. Zabiję.
To brawo. Idę spawna. Lecę do trapa.
Trap! Skinę. To jest kład! To jest kład! Kład w trapie! Ma nóżki. Jest. No i zabijamy go, piszemy L. Daj mi. Wchodzę. Wchodzę do klatki.
Zabiłem L!
Nice, L pisz, L pisz.
Jakie Steve? Jakie... Ej, on źle napisał Steve. <laughs> Co to? Nie wiem. Jebanie w... <laughs> Aj, sorry YouTube, sorry YouTube. Stary, ja se chowam do Ender Chesta odłamek. EC? Ja do Ender Chesta satelity chowam.
A ja za chwilę mogę kupić perk. Siły nie, ale zbieram na siły. Ej, i ile masz odłamków?
11, bo wydam na park siły.
Kurde. A mi właśnie tyle brakuje do perka siły.
Ale osiągnięcia masz osiągnięcia i karnet, morda. Jest!
Mi akurat tyle siły. O kurna! Szóstka.
A to queer!
Fuck! Łabuj, łabuj, łabuj! Wchodzę, wchodzę!
Ja muruję.
Zrobiłem!
L!
Oj, free piątki jest. I szóstki.
Daj miecz jakiś.
I piszę, ale wy słabi jesteście, chodźcie.
Czy nie?
I no i takie słowo tego, co nie mogę powiedzieć. Tego nie mogę powiedzieć.
O, no to dobrze, że nie możesz powiedzieć. Bo to jest taki piesio. Taki łof łof.
A mi akurat tyle odłamków brakuje do perku drugiego siły. Wtedy, gdy będę miał ten perk, będę...
No dawaj! Nie! Ósemka! Ósemka chciał się wkleić, chodź.
Ej, jak będę miał ten perk siły drugi, to będę zabijał każdego, bo nikt ode mnie nie będzie wyrabiał.
A ile trzeba na drugi perk siły?
48, a ja mam <clears throat> ja mam właśnie 38, czyli brakuje mi 10. Do tego, do tego, do tego, do tego, do tego, do tego.
To ja ci mogę dać, ale byś musiał mi potem oddać.
No, okej.
Albo nie, jednak nie.
No, oddam ci to, jak będę miał.
On mi pisze chodź DC, a mi pisze chodź DC i słowa, których nie mogę wymówić.
Mi też. Ale oddam ci, to daj mi to. A ja ci to oddam jutro, raczej jutro, ale jak dzisiaj, to jeszcze dzisiaj.
No skocz tu!
Jeśli zabiję. Ok, dasz?
Mogę dać. Ale serio.
A nie! Mi brakuje jednak ten, 16.
A to nie mam.
Ale to daj mi te 11, no i potem ci oddam. A czyli, że kupię perk siły i potem te 11 ci będę oddawał. Po killach.
Ale wiesz, nie z każdego też dropią. A z osiągnięć nie możesz odebrać?
No wiem, ale jak zrobię osiągnięć, a mogę jedno, cztery odłamki mogę odebrać, mogę sześć odłamków i klucz jeden.
No to widzisz? No masz, masz już. Masz już.
Jeszcze mogę.
No skocz tu! Jest!
Zabij go, zabij go.
Ile ich pomóż?
Ile?
Daj mi.
Cia. To dasz mi?
Mogę dać. Znaczy, ale już masz przecież.
Nie mam. Teraz mam, czekaj, 40 chyba nie wiem. Muszę sprawdzić ile, bo ja nie wiem do końca. Bo oni się wkleili i nie wiedziałem aż tak do końca, bo się wkleili. Muszę zobaczyć, czekaj.
Ona tu jest.
Zamuruj to.
Uwielbiam ją.
Mam 41 i jeszcze z osiągnięć mogę killa odebrać. Mam.
Mówiłem.
Mam dwa klucze do kitklejów, ja dam ci te dwa. I sobie robię perk. Szaman. Perk drugi siły. Teraz mam +1.
Jest!
Dużo ci bije?
Czeka! Czekaj! Czekaj ją! No nie bij! No ty jesteś chory.
Quet! Media, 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 ej.
Pomóż! No i dobra.
Też. No i oto dedlismy, widzowie.
Norel.
Pierwszy raz na odcinku.
Rel. Niestety, widzowie, dedliśmy. Robimy jakieś losowanie dla widzów.
Ale losowanie czy co?
No, jakieś losowanko.
No to ja mogę dać, czekaj, muszę zobaczyć tylko na co. Ja mogę zrobić na...
Na jednego kitkeja, co?
Nie, na Stormbreakera.
Na co?
No i eventowy przedmiot Stormbreaker.
Serio? Na to chcesz?
No, ja mam dużo ich.
Ile?
4.
Daj jednego, daj jednego.
Więc jeden mogę dać.
Dla widzów i dla mnie.
Nie.
Dla widzów i dla mnie.
Nie.
To dla widzów.
Dla widzów. No.
To chodź trade Alanis, to chodź spama.
Po co?
No, dasz mi.
A nie po?
Nie wiem. O, kitkę ja mam. Otwieram tę kitkę.
A co muszę zrobić, żeby wziąć udział w losowaniu?
No zostawić suba, lajka, napisać jakiś miły komentarz i swój nick. Ona tu jest. Uwielbiam ją.
Albo mogę też na miecz 8.
Serio?
Nie no, aż tak co pogięło mnie. Ale tak szczerze to mogę no na tego Stormbreakera.
No.
Albo na seta 7 full. To tam co wybierać.
Ty wybierz. Bo to ty donatujesz dla widza. To ty wybierz.
Dobra, to chyba ten. Stormbreaker, no bo ja mam mniej setów, a sety są ważniejsze niż eventówka jakaś.
No. No dobra, widzowie, to żeby wziąć udział w losowaniu, napiszcie sobie w komentarzu jakiś miły komentarz, swój nick, wbijcie na tego DC, na tego, o tutaj,
Stormbreaker. Zginąłem od kłada.
o ja cię. I no i co? No i my będziemy się żegnać. Pa, pa. Jeszcze raz czekaj, jeszcze raz dziękuję, widzowie, wam za tą medię, bo gdyby nie wy, to bym nie miał tej mini medii.
Pa, pa!
Więc jeszcze raz z góry dziękuję, teraz lecimy po zwykłą medię. Pa, pa!
Pa.